W świecie polityki zdarzają się momenty, które zapierają dech w piersiach i pozostają w pamięci na długo. Jeden z takich momentów wydarzył się niedawno na szczycie międzynarodowym, gdy minister Michał Nawrocki otworzył teczkę, a reakcja przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen była nie do przeoczenia. W jednej chwili twarz von der Leyen bledła, a sala zamarła, a cały świat polityki wstrzymał oddech. To, co wydarzyło się podczas tego szczytu, już teraz określane jest jako moment szoku. Nawrocki, polityk znany z bezpośredniego stylu i umiejętności przykuwania uwagi mediów, postanowił ujawnić dokumenty, które wywołały niesamowite emocje wśród zgromadzonych liderów. Reakcja von der Leyen była natychmiastowa, a kamery uchwyciły każdy szczegół. Blednięcie, wymiana spojrzeń i natychmiastowe napięcie sali sprawiły, że scena została szeroko komentowana w mediach społecznościowych i wiadomościach międzynarodowych. Nie chodziło tu jednak o zwykłe dokumenty. Według źródeł, teczka zawierała informacje o sprawach niezwykle istotnych dla polityki europejskiej, które mogły wstrząsnąć fundamentami niektórych decyzji podejmowanych w Brukseli. Nawrocki, otwierając ją w sposób dramatyczny, zrobił to w momencie, który podkreślał wagę sytuacji, a jego pewność siebie i kontrola nad całym wydarzeniem tylko zwiększyły napięcie. Reakcje po tym wydarzeniu rozprzestrzeniły się błyskawicznie. Media w Polsce i za granicą opublikowały analizy tego, co mogło znajdować się w teczce i dlaczego reakcja von der Leyen była tak intensywna. Komentatorzy wskazują, że Nawrocki od lat jest znany z tego, że potrafi wprowadzać element zaskoczenia w najbardziej formalnych i przewidywalnych sytuacjach politycznych, a to wydarzenie tylko potwierdziło jego reputację. Warto zwrócić uwagę na samą dynamikę wydarzenia. Sala była pełna światowych liderów i dyplomatów, a wszyscy wiedzieli, że Nawrocki ma w ręku coś istotnego. Kiedy teczka została otwarta, kamera uchwyciła natychmiastową reakcję, von der Leyen zbladła, jej oczy się rozszerzyły, a przez chwilę panowało absolutne milczenie. Nawet doświadczeni politycy, którzy uczestniczyli w setkach szczytów, komentowali później, że rzadko widuje się tak wyraźną reakcję w reakcji na ujawnienie dokumentów. Media społecznościowe zalała fala komentarzy i memów. Ludzie zastanawiali się, co mogło wywołać tak silną reakcję, a wielu zaczęło analizować gesty, mimikę i mowę ciała uczestników szczytu. Każdy szczegół był interpretowany i omawiany, a niektóre nagrania z momentu otwarcia teczki stały się wiralowe w ciągu kilku godzin. Nie tylko Polska, ale cała Europa przygląda się temu wydarzeniu z zainteresowaniem. Eksperci polityczni zastanawiają się, jakie konsekwencje może mieć ujawnienie dokumentów i jak wpłynie to na relacje Polski z Unią Europejską. Niektórzy sugerują, że Nawrocki mógł celowo wybrać moment i miejsce, aby wstrząsnąć opinią publiczną i wymusić dyskusję na najwyższym szczeblu.
Sama postawa Nawrockiego była kluczowa. Jego spokojna pewność siebie kontrastowała z reakcją von der Leyen, co tylko zwiększało dramatyzm sceny. Jego gesty były precyzyjne, każde słowo wyważone, a moment otwarcia teczki zaplanowany tak, aby maksymalnie przyciągnąć uwagę. To pokazuje, że Nawrocki jest nie tylko politykiem, ale także mistrzem w sztuce przyciągania uwagi i tworzenia medialnych momentów, które pozostają w pamięci na długo. Reakcja von der Leyen pokazuje, że sytuacja była poważna i wymagała natychmiastowego przemyślenia. Jej blednięcie i nagłe napięcie widać było w całym jej zachowaniu. To moment, który będzie analizowany przez politologów, dziennikarzy i ekspertów do spraw dyplomacji jeszcze przez długi czas. Już teraz pojawiają się spekulacje, jakie informacje mogły znajdować się w teczce. Niektóre źródła sugerują, że mogły to być dokumenty dotyczące kluczowych negocjacji lub strategicznych decyzji, które były dotąd utrzymywane w tajemnicy. Inni twierdzą, że mogły zawierać dowody dotyczące działań, które miały znaczenie dla całej Unii Europejskiej, a ich ujawnienie mogło wpłynąć na decyzje podejmowane na najwyższym szczeblu. Efekt medialny był natychmiastowy. Nagrania z wydarzenia obiegły internet, a komentarze polityczne, zarówno polskie, jak i międzynarodowe, nie ustają. Dziennikarze podkreślają, że Nawrocki, dzięki temu jednemu gestowi, znalazł się w centrum uwagi światowych mediów. Jego działanie stało się tematem debat politycznych, analiz w telewizji i dyskusji publicznych w całej Europie. Nie można też zapominać o reakcji opinii publicznej w Polsce. Wielu Polaków komentowało moment otwarcia teczki jako przejaw odwagi i determinacji Nawrockiego. Jednocześnie pojawiły się głosy krytyczne, które zastanawiają się, czy takie dramatyczne ujawnienie dokumentów było konieczne i jakie może mieć konsekwencje dla relacji dyplomatycznych z U E. W całym tym wydarzeniu widać jednak jedno: Nawrocki stworzył moment, który trudno będzie zapomnieć. Moment, który pokazał, że polityka to nie tylko negocjacje i formalne procedury, ale także umiejętność tworzenia sytuacji, które wstrząsają opinią publiczną i wywołują globalne reakcje. Eksperci zwracają uwagę, że taki gest może zmienić dynamikę przyszłych szczytów i negocjacji. Pokazuje, że pojedyncze działania polityczne, precyzyjnie zaplanowane i dramatycznie wykonane, mogą mieć ogromny wpływ na postrzeganie polityków i decyzji podejmowanych na najwyższym szczeblu. Nie ma wątpliwości, że moment, gdy Nawrocki otworzył teczkę, pozostanie jednym z najbardziej pamiętnych w ostatnich latach w polskiej i europejskiej polityce. To wydarzenie będzie omawiane w analizach, komentarzach i programach publicystycznych przez długi czas. Dla obserwatorów polityki to przypomnienie, że świat dyplomacji i polityki międzynarodowej jest pełen nieoczekiwanych zwrotów akcji. Nawrocki udowodnił, że umiejętność zaska i kontrolowania narracji jest równie ważna jak sama wiedza i doświadczenie polityczne. Jedno jest pewne, otwarcie teczki przez Nawrockiego i reakcja von der Leyen stały się symbolem dramatyzmu i napięcia, które wciąż charakteryzują relacje między krajami i instytucjami europejskimi. To moment, który zapisze się w historii jako dowód na to, że w polityce każdy gest ma znaczenie, a każda decyzja może wywołać falę konsekwencji w całej Europie.
Dla Polski jest to także sygnał, że kraj ma wpływ na decyzje podejmowane na najwyższym szczeblu Unii Europejskiej. Pokazuje, że odwaga i determinacja polityków mogą kształtować nie tylko krajową scenę polityczną, ale także relacje międzynarodowe. Nie pozostaje nic innego, jak obserwować dalszy rozwój sytuacji i analizować, jakie konsekwencje przyniesie ten dramatyczny moment w nadchodzących tygodniach i miesiącach. Nawrocki stworzył scenę, która będzie komentowana przez ekspertów, dziennikarzy i polityków jeszcze przez długi czas.